Dzisiaj z nami są um, goście specjalni. Jest z nami Ben Kaplan, e, który wystąpi już dziewiętnastego marca e, w Impart Centrum. Za chwilę porozmawiamy z Benem. On przyleciał do nas z Kanady, ale to nie jest jego pierwsza wizyta w Polsce, ani nawet we Wrocławiu. Jest z nami dzisiaj też Michał Litwiniec, producent klubu festiwalowego. A nasz klub festiwalowy to jest taka wybuchowa mieszanka muzyczna, bardzo dobrej energii. Mamy trochę niespodzianek i o tym też za chwilę będziemy z Państwem rozmawiać.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, bardzo jestem podekscytowany. Chcieliśmy y, zwrócić Państwa uwagę na y, wydarzenia, które, na które są jeszcze bilety. Y, ja może wspomnę o y, wydarzeniach, wydarzeniach polskich, y, produkcjach. Y, więc zacznę od premierowej, absolutnej bomby y, estetycznej y, i y, emocjonalnej. Kompletny pinonsens w wykonaniu Darka Basińskiego, Basiński Band Fiction, nowy program. Darek jest na bieżąco ze mną w kontakcie i po prostu pieje z zachwytu, że może, może ten program zaproponować, zaprezentować. Będzie to bardzo elektroniczno, przedziwna forma wypowiedzi. Darka oczywiście znamy wszyscy z kabaretu Mumio, więc możemy spodziewać się no, rzetelnej dawki kompletnej bzdury. E, oczywiście e, przedłużeniem, a, a właściwie protoplastami e, podobnej estetyki, jeżeli chodzi o, o nonsens i o, o, o podejście do sztuki, jest reaktywowana ku mojej wielkiej radości grupa Kury. Drodzy Państwo, Tymon Tymański z kolegami wracają ze swoim legendarnym albumem Polowirus. Album, który wychował parę pokoleń i właściwie jeżeli chodzi o estetykę tego, tego, tego materiału, to mieści się tam absolutnie wszystko. No może nie ma muzyki poważnej, ale na pewno jest muzyka współczesna. Mamy i jazz, folk, reggae, rocka, rock and rolla, death metal, piosenkę kabaretową, chanson, po prostu absolutnie wszystkie gatunki muzyczne, które możemy sobie wyobrazić. Tymon Tymański zawarł wraz z Piotrkiem Pawlakiem na płycie Polowirus, która dość spe- spektakularnie komentuje oczywiście naszą rzeczywistość polską. Na to też jeszcze jest kilka biletów, naprawdę to mówimy o już bardzo pojedynczych sztukach. Bardzo gorąco chciałbym zwrócić Państwa uwagę na spektakl, wybitny spektakl Marty Górnickiej, która charakteryzuje się, ma, ma swój bardzo konkretny, charakterystyczny język teatralny, e, polegający na wypowiedzi chóralnej. E, spektakl Matki Pieśni na czas wojny.
W spektaklu biorą udział wyłącznie kobiety oraz dzieci. I jest to, jest to ekipa z Białorusi, z Ukrainy i z Polski. No i ten spektakl nie, bardzo silnie, bardzo emocjonalnie traktuje mm, punkt widzenia kobiet, matek, żon na, na aspekt wojny, która wciąż funkcjonuje i nie zapowiada się, żeby było jakoś lepiej specjalnie. Więc niezwykle aktualna, e, e, niezwykle aktualny temat i bardzo, bardzo mocny, przejmujący, pięknie wykonany, niezwykle zaśpiewany e, spektakl, więc na to też jeszcze są bilety i, i, i no, przeoczyć e, to wydarzenie będzie poważnym błędem, drodzy Państwo. Agnieszko.
W sprzedaży są jeszcze bilety na wydarzenia zagraniczne. Już w najbliższą niedzielę, siedemnastego marca, em, będzie można zobaczyć spektakl, czeski spektakl Hamlet on the Road w reżyserii Joanny Zdrady. E, Jest to spektakl, w którym wędrująca grupa aktorów opowiada historię o Hamlecie. Em, posługuje się do, te, do opowiedzenia tej historii lalkami, a także odwołuje się do e, dawnego e, przekładu tego tekstu. osiemnastego marca, w poniedziałek, koncert wybuchowy Kaizers Orchestra. Jest to taka bardzo, bardzo solidna dawka norweskiego em, rocka, bardzo energetycznego, e, a także wschodnioeuropejskiego folku. E, Kaizers Orchestra e, dopracowują pod każdym kątem swój występ. Jest to właściwie bardziej nawet widowisko, także na pewno szykują się spore niespodzianki. Serdecznie zapraszamy osiemnastego marca w poniedziałek, a dziewiętnastego marca koncert Bena Kaplana, em, koncert, który odbędzie się w Impart Centrum, także zapraszamy. Uh, Ben, thank you very much for being here with us today. Uh, I know that you are preparing something special for your upcoming concert on Tuesday. Um, it's actually brand new music that you haven't played before, right?
Yeah, that's right. I uh, I received the invitation to play.
Zapytaliśmy się e, Bena o to, co zaprezentuje podczas festiwalu, a będą to całkowicie nowe utwory, których jeszcze wcześniej nie grał, specjalnie na ten, na nasz festiwal je przygotowuje. E, Dostał zaproszenie jakieś dziesięć miesięcy temu i tak sobie pomyślał, że w sumie mógłby zaprezentować to, co już do tej pory grał, e, a jest tego sporo, ale stwierdził, że zaprezentuje właśnie coś, coś nowego, a szczególnie po tym okresie pandemicznym, kiedy grał solo.
I pracowita. Mhm.
Um, after uh, the pandemic, we were playing mostly solo, right? Without the band.
Mhm.
E, Po okresie pandemii występował bez swojego zespołu, więc teraz to jest świetna szansa, żeby, żeby znowu z nimi zagrać.
No, nowy, nowy, nowy skład.
I to jest jeszcze właśnie, i to jest jeszcze nowy, nowy skład. A biorąc pod uwagę wszystko to, co się dzieje teraz na świecie, e, te wszystkie tragedie, wojny i niesprawiedliwości, e, dobrze jest troszeczkę w muzyce mm, wrzucić coś pozytywnego, coś, co Coś, co spowoduje, że będzie chciało nam się po prostu lepiej i fajniej żyć. I to właściwie nawiązuje do naszego zeszłorocznego festiwalu. Um, we are here at uh, the festival where the song is in the center of attention and of interest in, in, in many ways. Uh, songwriting is a very important part of your work. So when you, when you write your songs, do you think about the impact? It... Zapytałam się Bena, jakie jest jego podejście do pisania piosenek, to znaczy chodzi o to, że czy on w ogóle myśli w trakcie pisania piosenek, jaki wpływ to będzie miało na jego słuchaczy, no bo jesteśmy tutaj na, na festiwalu piosenki e, i to jest bardzo ważną częścią tego, po co my tutaj się spotykamy.
Mind you, but it's not first thought is think about um, what silence I would like to replace.
I okazuje się, że nie do końca jest tak, że Ben myśli o swoich, swoich słuchaczach, może w drugiej kolejności przede wszystkim myśli o tym, jak piosenka ma przywołać ciszę, bo to tak naprawdę nie, nie ten głos, nie to zagadanie, nie ta muzyka wypełnia, wypełnia treść, ale właśnie cisza i chyba, chyba to jest najbardziej wymowna nuta, jaką, na jaką Ben zwraca uwagę.
Um, I think about the fact that silence is actually on its own quite beautiful. And if I'm going to break silence, I like to try to think about what the not even for my audience, but for my own soul. What do I wish eventually?
Uh, last question. Um, you're Canadian. You were growing up in a Jewish community, but you also have some Polish roots.
Yes, uh, all of my great-grandparents uh, were from Poland. Uh, they left in the late eighteen eighties, eighteen nineties, and early nineteen hundreds. And, uh, and for me, it's, it's very meaningful every time I get the opportunity to come to Poland. Uh, just being in this land, tasting this food, um, and, and, and breathing this air, I, I can feel some deep mitochondrial connection with the place. And it, it's, it's always very, very beautiful for me to, to be in a place that for many centuries was a, a very important place for, for the Jewish community. And, uh, and you know, this, I think it's important, uh, to remember that, you know, there was a big Jewish population in Poland because Poland was a relatively safe and good place for Jews to live. Um, and then some uncomfortable things happened. Um, but, uh, but it's, it, it feels very beautiful to be making art here and to be, to be working here.
Ben jest Kanadyjczykiem, ale wychowywał się w żydowskiej społeczności, ale ma także polskie korzenie. I okazuje się, że jego prapradziadowie wyemigrowali pod koniec dziewiętnastego, na początku dwudziestego wieku właśnie do, do Kanady. I Ben jak tylko może przyjeżdża tutaj do, do Polski, ponieważ Polska jest też bardzo ważnym miejscem dla właśnie dla społeczności żydowskiej na, na mapie historii. I zawsze jak tutaj jest, bardzo lubi doświadczać tej naszej <laughs> polskości pod każdym względem, oczywiście pod kątem jedzenia też.
Też.
A teraz Pod-, podejrzewam, że pod kątem muzycznym jeszcze, jeszcze bardziej, także ta Polska zawsze jakoś jest mu bliska sercu.
Istotą w ogóle jakiegokolwiek chyba, wydaje mi się, festiwalu jest właśnie spotkanie. Po to, po to są organizowane festiwale, żebyśmy mogli się spotkać, żebyśmy mogli zjechać ze wszystkich naszych krain, naszych e, miasteczek i miast e, i, i, i porozmawiać, i posłuchać e, i pooglądać e, kawał dobrej sztuki. E, Mike Litwiniec w sposób jakiś, e, nie wiem właściwie jaki, magiczny na pewno, skonstruował w tym roku wyjątkowy repertuar, o którym właśnie wam opowie.
Dzień dobry, dzień dobry. No więc jak zwykle klub festiwalowy będzie się starał zaprezentować dosyć szeroki wachlarz muzycznych stylów, które możemy zaobserwować obecnie na rynku. W tym roku dosyć mocno, że tak powiem, skoncentrowałem się i tak moje poszukiwania dotarły do takiego punktu, że dosyć, jest to dosyć szeroko rozumiana muzyka folkowa, ale biorąc pod uwagę różne gatunki muzyczne, różne regiony też Polski, ponieważ wydaje mi się, że właśnie to w folku obecnie dzieje się, dzieje się dużo ciekawego na, na polskim rynku. Czyli z jednej strony mamy to nasz wrocławski zespół Sutari, który aktualnie świetnie się składa, bo mają premierę swojej nowej płyty Kołysanki dla świata i tuż po P P A ruszają w ogóle w europejską trasę, także to jest jedyny koncert w Polsce, już później koncertują tylko za granicą. Z, z innej strony jest to gwarancja dobrego koncertu, czyli Jan Emil Młynarski z jego nowym projektem Oberkas Travel, czyli tutaj nie ma żadnej elektroniki, nie ma żadnego eksperymentu, są to tradycyjne polskie oberki, które, zapewniam Wam, brzmią jak zawodowa polska muzyka transowa. To jest po prostu trans, któremu trzeba się poddać. Z innej strony mamy też wrocławskiego świetnego trębacza, obecnie jednego z ciekawszych moim zdaniem trębaczy jazzowych, Piotra Damasiewicza, który też folkowo podchodzi do tematu. W jego mm, projekcie Into the Roots właśnie miesza elementy jazzu, folku i muzyki korzennej. A znowu jeszcze, z, że tak powiem, z zachodu, a w zasadzie z południa, czyli afryk-, afrykańskie klimaty e, afrobitowe z wokalistą z, e, z Ghany, e, z muzykami, którzy już też gościli na przeglądzie piosenki aktorskiej, chociażby Sebastian Pikuła z zespołu Miąższ, czy Jacek Mazurkiewicz, czy Ania Patynek To są goście, którzy tutaj lubią nasz festiwal i bywali. I to będzie dobra, dobra dawka takiego mm, e, pozytywnego afrobitu, którym w ogóle w piątek rozpoczynamy e, klub festiwalowy. Ale oprócz tego też nie mo- em, pojawią się, można powiedzieć, giganci awangardy e, polskiej, czyli e, Marcin Świetlicki wielkim e, polskim poetą jest i tym razem ze szczecińską em, e, załogą Zgniłość zaprezentuje nam e, swój em, materiał oraz jeden z lepszych tekściarzy e, polskich moim zdaniem na przestrzeni ostatnich kilku dekad, czyli łódzki bard Jacek Bieleński e, ze składem e, Plastic Bag. E, mamy też, e, e, mamy też bardzo ciekawy duet Mir.
Polmus.
Jest to, jest to rozdanie em, takiej wytwórni płytowej, która się nazywa Lado A B C. Jest to bardzo ciekawa warszawska wytwórnia, która zrzesza wokół siebie takich niezależnych twórców, do których należy między innymi em, Janek Młynarski czy Macio Moretti, więc y, to wszystko, mam nadzieję, spowoduje dosyć ciekawy melanż y, klubowy. Nie zapominajmy też o setach D J-skich, który, które będą codziennie. Koncertów będzie osiem, setów D J-skich będzie dziesięć. E, tutaj też, e, że tak powiem, po wrażeniach festiwalowych będzie można popląsać nóżką do późnych godzin porannych. No i to, co wszyscy tutaj chyba uczestnicy festiwalu lubimy e, najbardziej, czyli nieoczekiwane jam session, o których trudno mówić, bo one się po prostu pojawią albo nie, ale najprawdopodobniej się pojawią i będą ku e, uciesze gawiedzi cieszyć nasze dusze.
Tak, bilety jeszcze na e, poszczególne koncerty klubowe są, czyli właśnie na wspomnianą e, formację Mir, na wspomnianą formację Plastic Bag oraz Polmus, o której jeszcze też nie powiedziałeś.
A, też folkowe rozdanie ciekawe, tak.
Też, też jest, tak, folk, folkowa formacja Polmus. Zapraszamy serdecznie. E, Aga, o gali.
O gali, tak, bo to jeszcze nie wszystko. Przed nami także wyjątkowe wydarzenie w kinie Nowe Horyzonty. W przyszłym tygodniu, dwudziestego marca, o godzinie osiemnastej odbędzie się projekcja gali czterdziestego trzeciego Przeglądu Piosenki Aktorskiej. Niech będzie pogodno w reżyserii Marcina Libera. Tamta gala, zeszłoroczna gala, została poświęcona twórczości Jacka Budynia-Szymkiewicza. A po tej projekcji odbędzie się jeszcze spotkanie z twórcami, z artystkami i artystami, którzy w tej gali wzięli udział. I będą to Ralph Kamiński, Marcin Macuk, Marcin Liber, Cezy Studniak, Helena Sujecka, Klaudia Waszak, a także muzycy z Pogodna, Lesław Fochman-Golis i Michał Hałdy-Pfeif. Także serdecznie zapraszamy. Całe spotkanie poprowadzi Jan Pelczar. W sprzedaży są jeszcze bilety I można je kupić poprzez Kino Nowe Horyzonty.
Drodzy Państwo, tutaj przed nami stoją wspaniałe tukany, które będą, to są statuetki, e, nagrody, no, wybitne naprawdę, jak co roku zresztą. E, chciałem podkreślić, że oprócz tego, że są to po prostu nagrody, to, to symbolizują one również e, nasz stosunek do e, ekologicznego podejścia do, do naszego świata, mocno już, umówmy się, zagrożonego w tym, w tym kontekście. Ponieważ statuetki są w całości zrobione z, z recyklingu, ale to nie tylko statuetki, ponieważ i torby, i koszulki, które będą na, na naszym festiwalu, które będą nosić i wolontariusze, i cała obsługa teatru, są z second handu. Torby są zrobione z, z flag, z flag ubiegłorocznych festiwali. Poza wszystkim będą też dwa, dwa spotkania z Ekostrażą a propos zwierząt. Przedstawiciele Ekostraży będą opowiadać nam o tym, jak zachować się w spotkaniu droga w spotkaniu z nieznanym zwierzęciem, i żeby nie panikować, ponieważ, ponieważ jest to, nie jest to do końca dzikie zwierzę. Będą, spotkania te będą w niedzielę o jedenastej siedemnastego marca i w niedzielę dwudziestego czwartego marca również o jedenastej na naszym podwórku teatralnym. E, oprócz tego, cóż, identyfikatory naszego festiwalu będą wykonane z, z ekologicznego plastiku. E, będzie ograniczona, ograniczona też promocja, programy drukowane, zastąpione kodami Q R do tych programów. No, myślę, że warto podjąć temat, drodzy Państwo, bo naprawdę jest groźnie, jeżeli chodzi o sprawy ratowania naszego świata, a więc nasz festiwal bardzo ochoczo podłącza się pod, pod właśnie ideę eko.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy już od piątku.
W tym roku pomyślałem o czymś takim, że, że świat tak, tak galopuje i tak w związku z tym dewaluuje swoje wartości, tak ciężko się skoncentrować na, na czymś kon- konkretnym, że właśnie nasz festiwal daje szansę, abyśmy się na sekundę zatrzymali i zrobili taki przegląd tego, y, czym jest piosenka aktorska, jak wiele gatunków mieści się w, w tej estetyce, o czym możemy opowiadać i że nasz festiwal przez te dziesięć dni daje szansę na spokojną dyskusję, na to, że, na to, że możemy zastanowić się nad naszym życiem, nad naszą kondycją, bez pośpiechu, bez komentarzy polityków, bez jakichś dziwacznych sugestii. Po prostu dbajmy o siebie i o innych.
Niewątpliwie bardzo ochoczo podpinamy się my jako festiwal pod hasło Wrocławia, że Wrocław miasto spotkań. Nasz festiwal również jest spo-, miejscem spotkań, żebyśmy spokojnie mogli porozmawiać sobie ze, ze, ze wszystkimi i z, no i z gośćmi zagranicznymi oczywiście, z gośćmi z naszego kraju, z gośćmi z każdego zakątka, każdej wioseczki, miasteczka i wielkich aglomeracji.
Jeszcze raz
Zapraszam serdecznie, jeszcze są bilety na wyjątkowych Norwegów, e, Kaizers Orchestra, na wspaniały koncert e, cudownego barda z Kanady Bena Kaplana oraz na wyjątkowy, przejmujący spektakl Matki, pieśń na czas wojny Marty Górnickiej. A jak ktoś się nie dostanie, może pójść do kina, choć też już są jakieś końcówki biletów na e, ubiegłoroczną galę, na rejestrację ubiegłorocznej gali Niech, niech będzie pogodno w reżyserii Marcina Libera w Nowych Horyzontach w dwudziestego w środę.
Dziękuję bardzo.